Dzień dobry, witajcie. Nagrałem już wcześniej taki film, w którym podzieliłem się z Wami informacjami, komu i w jaki sposób pomogłem. Oczywiście nie jestem lekarzem, jestem diagnostą laboratoryjnym, jednak moje cenne uwagi w wielu przypadkach doprowadziły do prawidłowego zdiagnozowania przyczyny występowania dolegliwości, rozpoznania choroby, czy ukierunkowały na właściwe właśnie rozpoznanie. W jaki sposób, jak już wcześniej powiedziałem, nie mogę wydawać zaleceń lekarskich, a więc wszelkie uzyskane ode mnie informacje, czy to tutaj w informacjach przekazywanych na YouTube, w komentarzach, czy w prywatnych wiadomościach, które do mnie kierujecie, nie stanowią ani nie zastępują porady lekarskiej. Jednak mogą stanowić pewien punkt zaczepienia, uchwytu, mogą stanowić informacje, z którymi możecie podzielić się ze swoim lekarzem odnośnie do dalszego postępowania czy diagnostyki. Lekarz może się z tymi informacjami, czy z tą przekazaną przez Was informacją zgodzić bądź nie. Możecie też wykonać prywatnie badania laboratoryjne i z wynikami udać się do lekarza. W każdym bądź razie uzyskane ode mnie wiadomości mogą być wskazówką czy stanowić pole do rozmowy ze swoim lekarzem. Możecie w ten sposób również mu coś zasugerować, a jeśli wykonacie badania, oczywiście skonsultować je z lekarzem. Czasami tak się dzieje, że nieprawidłowości stwierdzane w pewnych badaniach laboratoryjnych mogą ukierunkować lekarza na postawienie właściwego rozpoznania. Natomiast chciałbym z Wami podzielić się dzisiaj takimi informacjami, które przekazałem pewnym osobom, które do mnie napisały prywatnie na maila, które im pomogły. I być może komuś z Was, kto zmaga się z podobnymi problemami, również okażą się pomocne. Zamierzam raz w miesiącu nagrać taki film, żeby dzielić się z Wami również pewnymi informacjami, które mogą Wam się przydać w życiu, czy mogą dla Was okazać się przydatne. Pierwsza to jest taki mail, który otrzymałem od pewnej osoby dotyczący znamienia na skórze. Otóż pewna osoba miała znamię melanocytowe na skórze, czyli generalnie znamię barwnikowe. Udała się do dermatologa, tak? Dermatolog obejrzał to znamię pod dermatoskopem, stwierdził, że jest to znamię atypowe i zalecił, żeby zgłaszała się na obserwację co około 6 miesięcy. Tak? I w związku z tym otrzymałem pytanie. Panie Patryku, co by pan w tej sytuacji zrobił? Czy faktycznie zgłaszałby się pan co 6 miesięcy, czy może usunął to znamię?
I co ja bym zrobił w takiej sytuacji? Jeśli miałbym być szczery, to ja usunąłbym to znamię. Bo jeżeli na skórze faktycznie występowałoby wiele zmian atypowych, tak? Wiele zmian atypowych, gdzie usunięcie wszystkich byłoby niemożliwe, to wtedy faktycznie konieczne były takie wizyty. Natomiast jeżeli miałbym wybierać, czy co 6 miesięcy zgłaszać się do dermatologa i obserwować to znamię, czy je po prostu usunąć, to jednak tutaj bym je usunął. Z kilku powodów. Po pierwsze z takiego powodu, że sam niepokój onkologiczny pacjenta może być wskazaniem do usunięcia zmiany na skórze. Proszę zwrócić uwagę, musicie zwrócić uwagę na to, że pacjent, który otrzymuje zalecenie, żeby obserwował swoje znamię, tak? On będzie co tydzień czy codziennie nawet to znamię oglądał i żył w stresie czy strachu, jeżeli zauważy wszelkie jakieś zmiany, które się pojawiają, czyli na przykład zmianę kształtu, zabarwienia i tak dalej. A więc w pewnym momencie z tego powodu może dostać zaburzeń depresyjno-lękowych, depresji, zaburzeń lękowych. Po drugie, robi się z choroby całkowicie uleczalnej chorobę przewlekłą. A więc pacjent zgłasza się co 6 miesięcy do dermatologa. Jeżeli jest to wizyta prywatna, to płaci za tę wizytę, nie wiem, 200 czy 300 zł, tak? A wcale nie musi tego robić, bo jeżeli wytnie znamię, otrzyma wynik badania histopatologicznego, bo takie znamię jest przesyłane zawsze do badania histopatologicznego celem weryfikacji, okaże się, że jest to zmiana łagodna, to wówczas leczenie jest zakończone. Tak? A więc koszty takiego leczenia czy takich wizyt będą zdecydowanie niższe, bo skończą się generalnie na jednej czy ewentualnie dwóch wizytach, na drugiej wizycie, gdzie jest interpretacja wyniku badania histopatologicznego i dołączenie takiego wyniku do dokumentacji pacjenta. I po trzecie, moi drodzy, zwróćmy uwagę na to, że jeżeli oglądamy znamię skórne pod dermatoskopem i widzimy, że jest to znamię atypowe, to nie daje nam to stuprocentowej pewności, że to nie jest czerniak. Taką stuprocentową pewność daje nam tylko badanie histopatologiczne. A żeby zrobić to badanie, trzeba znamię wyciąć, usunąć w całości i to z marginesem zdrowej tkanki. Bo nie pobiera się ze znamienia biopsji, tak? Tylko usuwa się całe znamię. A więc, moi drodzy, ja jednak tutaj, mimo tego, że dermatolog zalecił co 6 miesięcy wizyty, jednak proponowałbym pacjentowi rozważenie usunięcia tego znamienia przez chirurga bądź chirurga onkologicznego, dlatego że to będzie korzystnie działało zarówno dla pacjenta, bo gdyby okazało się, że w tym znamieniu rozwija się już czerniak, tak, to szybciej postawi się diagnozę i usunie się go na wczesnym etapie. Po drugie, będzie to działało korzystnie na psychikę pacjenta, bo pacjent nie będzie cały czas stresował się tym znamieniem, które gdzieś tam ma na plecach i nie popadnie w jakiś obłęd codziennie patrząc na to znamię. I po trzecie, będzie to działało też korzystnie dla portfela pacjenta, jeśli nie będzie musiał co pół roku płacić za wizytę, ale też również nie będzie, nawet jeżeli jest to wizyta w ramach NFZ, nie będzie musiał co 6 miesięcy zwalniać się na przykład z pracy czy z innych obowiązków zawodowych, żeby do tego dermatologa się zgłosić. Nie będzie trzeba robić z choroby całkowicie wyleczalnej, tak? Właśnie takiej choroby przewlekłej polegającej na obserwacji. Drugie pytanie, które ja otrzymałem od osoby, która do mnie napisała, to interpretacja wyników badań laboratoryjnych. Mianowicie osoba ta <clears throat> miała podwyższone wartości erytrocytów we krwi. To był mężczyzna w wieku około 40 lat. Podwyższone wartości erytrocytów we krwi, zbliżone do 6 milionów, podwyższoną wartość hemoglobiny powyżej 17 gramów na decylitr, podwyższoną wartość hematokrytu powyżej 50%, tak? I ta osoba zapytała mnie się, co robić w takiej sytuacji. Mianowicie to, co zwykle zaleca się w takiej sytuacji, oczywiście ja zaleciłem wizytę u lekarza, ale zaleciłem też powtórzenie wyniku po nawodnieniu. To znaczy, żeby ta osoba prawidłowo nawadniała się, wypijała dużo płynów, dużo wody. I także przed samym badaniem, przed samą morfologią krwi wypiła, napiła się wody, tak? I co się okazało? Że kolejny wynik morfologii krwi był zupełnie inny, tak? Wartość erytrocytów spadła poniżej 5,5 miliona w mikrolitrze, wartość hemoglobiny spadła poniżej 17 gramów na decylitr i hematokryt obniżył się poniżej 50%. Czyli okazało się, że przyczyną po prostu takich stwierdzonych zmian w morfologii nie była czerwienica, czyli nadkrwistość, tak? Było po prostu, no można powiedzieć, że była nadkrwistość rzekoma związana z odwodnieniem. Pacjent mało pił, pacjent był odwodniony, dlatego miał podwyższone wartości. Tutaj już zaczął czytać sobie w internecie, że to może być policytemia vera, czyli czerwienica prawdziwa, choroba rozrostowa, że ona prowadzi do śmierci, że pacjenci żyją maksymalnie 10-15 lat. Jak widzicie, w takich sytuacjach, to jest też wasza wskazówka dla Was, gdy otrzymacie nieprawidłowy wynik badania, trzeba go po prostu powtórzyć.
Jeżeli spotkacie się tutaj z takimi wartościami morfologii krwi, gdzie wartość hemoglobiny, hematokrytu czy erytrocytów jest podwyższona, to badanie należy powtórzyć po właściwym nawodnieniu, żeby wykluczyć właśnie odwodnienie. Jeżeli zmniejszy się objętość łożyska naczyniowego, to zwiększy się stężenie hemoglobiny, tak? Zawartość erytrocytów, czy także w mikrolitrze krwi, czyli także stężenie erytrocytów i wartość procentowa hematokrytu. Ale nie będzie to związane ze zwiększeniem się całkowitej masy erytrocytarnej we krwi, jak to mamy w czerwienicy prawdziwej, czyli tej chorobie rozrostowej, nowotworowej, ale będzie to związane po prostu ze zmniejszeniem się objętości osocza. I napicie się wody, tak, po prostu nawodnienie się rozwiąże ten problem. Kolejną sytuacją była kobieta w ciąży, tak, która zrobiła sobie badanie moczu, a w zasadzie nie tyle zrobiła sobie i badanie ogólne moczu, i posiew moczu, tak? I w posiewie moczu wyhodowali bakterie, tak? Wyhodowali bakterie. Nie będę już tutaj wnikał, jakie bakterie. Były to inne bakterie niż Escherichia coli. Były to bakterie z rodzaju Enterococcus w ilości 10 do drugiej potęgi, czyli 100 CFU na mililitr, tak? Czyli Colony Forming Unit na mililitr. Otrzymała taki wynik badania i zapytała mnie się, oczywiście umówiła wizytę ginekologa, ja też jej to zaleciłem, ale stresowała się bardzo przed tą wizytą, zapytała się mnie, dlaczego na wyniku nie ma podanego antybiotyku, który może stosować i jaki antybiotyk lekarz zaleci, skoro jest w ciąży, który by nie zaszkodził jej dziecku, tak? No to uspokoiłem kobietę, że w tym przypadku nie jest to bakteriuria znamienna, więc nie będzie potrzebny żaden antybiotyk. O tym oczywiście zadecyduje lekarz, ale już na tym etapie można było uspokoić tę kobietę, że niepodanie antybiotykoterapii na wyniku posiewu mikrobiologicznego było związane z tym po prostu, że leczenie antybiotykiem nie jest konieczne. Mocz może być, znaczy powinien być jałowy, jeżeli jest to nakłucie przezłonowe, tak? Bo w pęcherzu moczowym mocz powinien być jałowy, ale jeżeli oddajemy ze środkowego strumienia, to on nigdy nie będzie jałowy. I niewielka ilość bakterii, mówimy tutaj poniżej 10 do piątej potęgi, tak? Czy w niektórych przypadkach są to inne ilości, ale gdy mamy 10 do drugiej potęgi, to nie była bakteriuria znamienna i w przypadku tej kobiety niepotrzebna była oczywiście żadna antybiotykoterapia. I kolejnym pytaniem, które się często pojawia, to pytanie o boreliozę. Przesyłacie do mnie wyniki badań w kierunku boreliozy. I to najczęściej taki błąd, który się popełnia, to poprzestaje się na jednym teście. Wiele osób przesyła mi po prostu jeden test. Albo Western Blot, Albo ELISA. I mówi, że jest dodatni i co teraz robić? Moi drodzy, wiele osób wybiera test Western Blot, bo uważa, że jest droższy, że jest wiarygodniejszy, dokładniejszy. Żeby zdiagnozować, zapamiętajcie sobie, żeby zdiagnozować boreliozę, to trzeba wykonać dwa testy. ELISA, jeżeli jest dodatni, dopiero Western Blot. Jeżeli jest dodatni, sprawdzić, jakie są objawy. Na przykład objawy stawowo-mięśniowe. Jeżeli mamy dwa dodatnie testy i plus objawy, to wtedy możemy rozpoznać boreliozę i zlecić antybiotykoterapię, na przykład doksycykliną przez 2-3 tygodnie. Tak? Albo tak jak zaleci lekarz. Tam zwykle do 4 tygodni, do 28 dni. Natomiast jeden dodatni test Western Blot, jeden dodatni test ELISA nie świadczy o boreliozie. Nawet dwa dodatnie testy bez objawów nie świadczą o boreliozie. Nie możecie sobie tak żonglować i wybierać, który test wykonam. Tak? Standardy diagnostyki w kierunku boreliozy są ściśle ustalone. Przeciwciała mogą być obecne we krwi po przechorowaniu, nawet jak wiele lat temu ugryzł was kleszcz. Jeśli nie macie objawów, to nie musicie mieć wcale boreliozy, tak? Testy serologii to są testy serologiczne, które wykrywają przeciwciała, prawidłową odpowiedź immunologiczną organizmu na antygen. Nie wykrywają antygenu, tak? Moi drodzy, czyli to są takie problemy, z którymi na przykład zwracacie się do mnie. Myślę, że mogą również być przydatne dla innych osób, które do mnie piszą z takimi samymi problemami, bo myślę, że też wiele osób z takimi problemami się boryka. Myślę, że raz w miesiącu taki film nagram. Możecie z niego również zaczerpnąć jakieś praktyczne informacje, które możecie wykorzystać później w swoim życiu. Jednak pamiętajcie, jeszcze raz powtarzam, że te informacje, które uzyskujecie ode mnie, służą wyłącznie do konsultacji z lekarzem, przedstawienia ich swojemu lekarzowi i dopiero na tej podstawie lekarz może podjąć decyzję odnośnie do dalszego postępowania. Może się okazać, że te informacje okażą się cenną wskazówką, tak jak napisał do mnie kiedyś pacjent psychiatryczny, na którego nie działały różne leki przeciwlękowe zlecane przez psychiatrę, a okazało się, że gdy zrobił test TSH, bo tak mu poleciłem, poszedł z wynikiem do lekarza, że nie trzeba leczyć tutaj pacjenta psychiatrycznie, tylko po prostu miał nadczynność tarczycy. A więc takie wskazówki mogą być tutaj też pomocne. Moi drodzy, i ktoś napisał do mnie kiedyś, tak już a propos końca: Panie Patryku, mój syn, to on, znaleźliśmy u niego kajdanki, jakieś pejcze, jakieś bicze, jakieś pałki i tak dalej, i tak dalej. I nie wiemy, co mamy w związku z tym zrobić.
No cóż, panie Bogdanie, bo to był pan Bogdan. Myślę, że danie mu klapsa to nie będzie dobry pomysł. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was serdecznie, cześć.